Witam w kolejnym odcinku na moim niesamowitym kanale. Dzisiaj jesteśmy na siłowni Endorfina i będziemy robić nieoptymalny trening pleców z Dominikiem, który jest za kamerą. Eee, tak, nie ma chemitu. Będziemy robić ćwiczenia na zmianę. Raz ja, raz on. Dajemy ćwiczenie dwa na plecy, dwa na biceps. No i co? Jedziemy. Dobra, jako że jesteś gościem, pierwszy dałeś ćwiczenie. Co robimy?
Pull-upy z y, ciężarem. <laughs>
Ja pierdolę. A masz tego? Czalka?
No jest tu. Kod K F D z kodem alergik minus dziesięć procent.
Z kartem.
<laughs> Nie, nie.
Z kodem Dawdu.
Będą kiedyś, będą. Dobra widzowie, ja was nauczę. Słuchajcie, jak się rozgrzewacie do podciągnięć albo ogólnie do pleców, warto zacząć ślizgiem łopatki. Chodzicie, spinacie same łopatki, nie? Nie nagrywaj mi brzuszka.
Pokażę z tyłu, jak plecy pracują. Pokaż jak łopatki.
Powoli w górę i powoli w dół.
Ej, w ogóle czuję się taki mega dynamiczny na tym drążku, jakoś dobrze mi idzie dzisiaj.
No bo lepsza siłownia.
A może? Dobra, generalnie z racji, że ja ważę dwanaście kilo więcej niż Dominik, to Dominik będzie robił plus dwanaście z pasem, ja będę robił bez, bez ciężaru i zobaczymy, kto bym zrobił więcej podciągnięć, po prostu ważąc tyle samo. Zobaczymy, kto jest silniejszy na pull-upie. Z racji, że jestem cięższy, to ja zacznę. Mam trudniej, ale dobra. A, czekaj, najpierw chalk, bo mnie bolą rączki. O kur...
Nie, nie tyle!
<laughs> Srało mi się i co teraz? Jak mucha. <laughs> Ja sobie do mordy przyłożę, co? Chyba już.
No to dawaj. No już taki dwunasty na granicy. No. No. Po... War tutaj jest. Oj, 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 oj. Ile? trzynaście zaliczamy?
trzynaście. Ej, dobra. Chyba najwięcej kiedykolwiek zrobiłem.
Ogólnie uszy od tego bolą i wtedy napędza was, żeby szybciej serię skończyć, rel?
Aha.
Ja wam zaraz dam taste'a tego, co, co mam w głowie, nie?
<laughs> Nie wiem, czy coś było słychać.
Oj, nie będzie.
Dobrze jest. No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> No ten już taki.
Czekaj, czekaj, do odciny.
No. O, o, o.
Ah. Oj, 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 oj.
Dobre.
O. Ej, siedem osiem, no ale to i tak dobrze.
Ile było? siedem, osiem? Dobrze, moi drodzy, wygrałem, zdeklasowałem przeciwnika. No ale jestem cięższy, więc teraz zobaczymy, ile ja zrobię. Jak sobie dołożę dwanaście i pół. Ty zrobiłeś siedem?
siedem osiem, no.
A takich pełnych ile?
siedem pełnych, ósmy taki mech.
Okej, no to spróbujemy. Moi drodzy, w sumie dziewięćdziesiąt pięć kilo.
Ciągnij! Ciągnij!
Sześć.
I tak zajebiście.
Dobra, może być.
Dobra widzowie, spróbujemy coś, czego jeszcze nigdy nie zrobiłem. Podciąganie z podklaskiem. Jak się uda, to zostawiacie siedem łapek w górę. I wtedy kolejny odcinek wlatuje. Tylko klasku nie ma. Nie umiem klasnąć.
<laughs> Podłożymy w tym, w postprodukcji dźwięk klasku- klaśnięcia.
Ty, bez kitu. Ale jest git, imo, imo osiem łapek zostawcie.
Nas... <laughs> Czekaj jeszcze raz, kurwa.
No.
Następnym ćwiczeniem, które zrobimy, które wybiorę ja, będzie wiosłowanie na maszynie. Wiesz, co to jest wiosłowanie na maszynie?
No co, masz mnie za debila?
Trochę? Dobra, znaleźliśmy naszą maszynę. Tutaj będziemy robić rwanie. I generalnie u mnie na siłowni jest trochę inna, bo u mnie masz jakby trzy chwyty, że możesz sobie zrobić tak, możesz sobie zrobić tak. Ja zawsze robię na trzech różnych chwytach, że pierwszy robię ze kciukami z przodu, drugi robię tak i trzeci robię szeroko i z tymi. I to trzy inaczej plecy hitujesz w jednym ćwiczeniu. A tutaj jest taki ten, to chuj, zrobimy po prostu tu jednym chwytem. E, siedemdziesiąt kilo ja sobie założę. To więcej niż ty ważysz.
Na jedną stronę, czy...
Nie no, na całą machinę, no gdzie kurwa, na dwie strony po siedemdziesiąt, człowieku. Kurwa, łańcuszek mi trochę przeszkadza.
A skąd ten łańcuszek?
Z Cypru. Jeśli chcesz wiedzieć, skąd mam taki naszyjnik, to wejdź na mój kanał i ogarnij sobie najnowszego vlogasa z Cypru. Zapraszam was, bardzo fajny wyjazd. I tam właśnie zdobyłem ten naszyjnik. Dobra, ja dokładam jeszcze po piętnaście na stronę.
No, dyszka jeszcze piątkę ci daję.
Dobry piesek. Moi drodzy, to już nie ma lekkiej gry. Wjeżdżamy z paskami. Dobra, co teraz robimy?
Chciałem to, ale jest zajęte. No to płaska, nie? Dobra widzowie, zmiana planów, robimy te takie, wiecie, patyk i robicie tak, nie?
Ja nigdy tego nie robiłem, nie wiem, jaki tu ciężar dać w ogóle. Za dużo.
Nie zginaj rąk.
Niżej to chyba trzeba dać.
Dobra widzowie, generalnie Dawdu pokazał wam tutorial, jak nie robić tego ćwiczenia. Dlatego ja tutaj jestem z nim, żeby wam pokazać, jak je robić.
Mhm.
Nie przesadzajcie z ciężarem, bo tu chodzi jednak o to czucie mięśnia, nie? Pochylacie się, ale gdy macie rozciągnięcie, to głowę aż chowajcie między ręce, nie? A gdy ściągacie w dół, trochę wychodźcie w przód, nie? Bo tutaj, w tym momencie, macie największe rozciągnięcie w najszerszym, nie?
Effort. Możesz się trochę prostować, gdy się tego, żeby mieć większy zakres ruchu, nie? O właśnie.
No coś mi w barku przeskakuje, kurwa, jak to robię. <laughs>
O, czekaj, drop set, drop set, drop set. I od razu.
Kochani, dobrze, było już podciąganie, czyli płaszczyzna pionowa. Później było ściąganie z dołu. Teraz mieliśmy... Nie wiem, jak nazwać ten ruch w ogóle. Może być. Teraz będziemy robić tył barku. Robiliśmy wszystkie płaszczyzny pleców, więc zrobimy teraz jeszcze tył barku. Bycze jądra. Ściągamy, to już nam się nie przyda. Zakładamy nasze bycze jajeczka. Jak robicie tył barku, łapiecie sobie nie przodem, nie tak od góry, tylko tak od dołu. Wykręcacie je, ściągacie to, pochylacie się trochę. I tu aż za głowę. I ściągacie tu. No, i tak to wygląda.
Ta, o tak.
Mhm.
I wykręcam.
Mhm.
No kurde. <laughs> Przeciąża mnie. Ogólnie widzowie, idziemy robić tylko jedno ćwiczenie na biceps jeszcze, bo jesteśmy tu jakieś ponad dwie godziny. Zrobiliśmy cztery ćwiczenia i to po chyba dziesięć serii łącznie, także...
Nie no, nie dziesięć, kurwa.
Nie no jak, no dziesięć.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, ćwiczeniem na biceps będzie uginanie ramion sztangą łamaną, tak jak Dominik jest łamany. Dlatego wybraliśmy taką sztangę. To ja jestem... Nie wiem, ja mam jakiś kiepski biceps w ogóle, ja tak nie lubię robić, znaczy lubię robić, bo fajna pompa potem jest, ale czuję się słaby w tym, bo robię z dwadzieścia pięć, nie wiem, czy to jest dużo. Rób ładne kadry.
Dobra widzowie, ogólnie jak już Dawid mówił, ma słabe łapy, my to rozumiemy, dwadzieścia pięć kilo brał. Ja teraz biorę trzydzieści, bo to jest ogólnie średnia kili, jaką robię w C S-ie zazwyczaj, swoją drogą. Jak lubicie content z C S a, zapraszam tutaj na mój kanał, Alergik, content z C S a, jakieś vlogasy też będą, zapraszam.
Dobrze, kochani, to było na tyle z dzisiejszego treningu. Bardzo wam dziękujemy za oglądanie i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!